Nazywam się Julian Dawes. Mówią, że zaprowadzam porządek w Miami. Udało mi się usunąć kilka czarnych owiec, ale miałem wielu pomocników. To prawda, całe życie byłem policjantem. I z bólem muszę przyznać, że dostrzegłem, zwłaszcza w zakresie walki z narkotykami, że policja nadal prezentuje niebezpiecznie archaiczne podejście. Dzięki państwa inwestycji na nowo zdefiniujemy przyszłość organów ścigania.
Twój kapitan był zajęty.
Jezu. Zaprowadził porządek w Miami?
Dobre sobie. Nazywają go komisarzem amerykańskiej policji.
A to co do diabła?
Filmik dla inwestorów. Słyszałeś o Preferred Outcomes?
Nie.
To jeszcze usłyszysz. Dawes uważa, że prywatyzacja organów ścigania to przyszłość. Preferred Outcomes to jego próba przejęcia tego rynku.
Zmieniłem zdanie. Wolę już wracać do celi.
Może później. Najpierw to.
Salon samochodowy?
Nie, przykrywka dla koreańskiej mafii, a Dawes jest w to zamieszany.
Rozumiem, że masz jakieś dowody.
Nie, ale mamy człowieka w środku. Mówią na niego Boomer. Pracuje dla przestępców jako technik komputerowy, wolny strzelec. Będzie w pobliżu salonu i przekaże nam informacje o tym, jak zaszkodzić Dawesowi. Wtedy przejdziemy do konkretów.
Przypomnisz mi, czemu mam ci ufać?
Bo jesteś jedyną osobą, która nienawidzi Dawesa bardziej niż ja.
Ten twój boomer spóźnia się już godzinę, Kaj.
Nie odbiera, czyli coś jest nie tak.
Bez niego nie będziemy mieć nic na Dawesa.
Cóż, niekoniecznie.
Chcesz, żebyśmy się włamali.
A ktoś jest w środku?
Możecie raz czegoś nie spierdolić.
Pojechali.
No to okej, trzeba się włamać. Muszą tam mieć jakieś raporty sprzedaży, dane klientów czy coś. Całe to miejsce śmierdzi mi na kilometr. Wasze zadanie to znaleźć komputer. Z pomocą pendrive'a złamiecie zabezpieczenia i wyjmiecie pliki. Krótka piłka. Jasne?
Od tego gościa bym raczej fury nie kupił.
Nick, miej oko na boomera, okej? To spoko gość.
Zrobimy, co się da.
Czyli co, teraz jesteśmy niańkami?
Zaparkuj koło salonu. Tylko dyskretnie.
Wiesz, nie robiłem żadnego włamu od jakichś dwudziestu lat.
Luzik. To tak jak z jazdą na rowerze.
Kto stawia salon samochodowy w takim miejscu?
Ktoś, kto ma w dupie sprzedaż samochodów.
Nie ma alarmu. Ładnie. Tu jest ze dwadzieścia komputerów.
Jeśli jest podłączony do sieci, to szukaj dalej. No i udało się. Dobra, Kaj. Lepiej, żeby się udało.
Cholera. Musieliśmy uruchomić
Ta. I to nie są gliny. Nadchodzą!
Przeszukać każdy kąt. Sprawdzę to. Jeśli ktoś tu jest, trzeba go znaleźć. Naprzód!
Sprawdzić, czy tu nikogo nie ma!
Nie ruszaj się!
Tyson, tu zaraz będzie powtórka!
No to jak ci się podoba pierwszy dzień na wolności?
Mając do wyboru pakę i to, wolę to. Są blisko!
Okej. Jeszcze żyjemy. Niezła robota, Mendoza.
Jako gliniarz uczysz się paru przydatnych rzeczy.
E, a przy okazji zbliżają się twoi starzy kumple.
Kurwa mać.
Szybka robota, powiedziała. Na błysku, powiedziała.
Uwaga!
Nick! Mają tam minigana! Nick! Uwaga, w Łap tam pistolety! Nick! To miejsce jest zjebane! Musimy spieprzać! Martin! Nick! Uwaga! O cholera! Chodź do ciężkiej cholery!
Dawaj, Tyson, zabierz nas stąd.
Nie mogę co?
Znowu, znowu, jedzie znowu! Zgubiłem broń! Dalej, no dalej!
Oni wciąż żyją!
Musimy ruszać! Potrzebujemy auta!
Rozwalamy Tam, widzisz?
Trzeba stąd spadać. Jazda, jazda, jazda! Musimy ruszać. Kanałem. Rany, ale to było posrane.
Kaj, jesteś tam? Mamy pliki.
To nie koniec. Nadal musimy znaleźć Boomera.
Co to kurwa, żarty?
Pracuję na złomowisku Kanga. To niedaleko. Bez niego sobie nie poradzę.
Kaj, a te typy z salonu ciągle nas gonią.
Słuchaj, chcesz dokopać Dawsowi? To pierwszy krok, jasne?
Ta, jasne. Będziemy w kontakcie.
Trzeba dać pani, czego chce. Dobra, zatrzymujemy się tutaj. Znajdźmy tego całego boomera.
Ej, ubezpieczysz mnie?
Jasne. Mają tu co najmniej pięciu czy sześciu ludzi. Pewnie będzie też alarm. To jak to załatwimy, panie władzo?
Ej, widzieliście tę wiadomość? Jasne. Kang jak zwykle. Hej, Tony, to jest napad na falę. No i dobrze. I tak to tylko. Możemy być następni.
Co jest?
Tak, tak. Ej, przecież mówiłem ci. Dał mi tę robotę, więc muszę pracować do późna. Chcesz, żebym awansował, czy nie?
Co to?
Ej, słyszałeś o zamieszaniu z żoną Kanga? Ci goście naprawdę stąpają po kruchym lodzie.
Co?
Co ty tu mamy?
Co jest grane? Hej tam! Hej! Jest tam kto?
I po wszystkim.
Halo! Ha, bez jaj! O!
Niech zgadnę. Boomer.
Rany, dzięki! Jesteś przyjacielem Kai, tak?
Przyjacielem? Nigdy w życiu. Co ci się w ogóle stało?
Wiesz o plikach, które miałem dostarczyć Kai? Złapali mnie, jakie pobierałem.
I chcieli cię zmiażdżyć razem z wozem?
Przecież powinniście wiedzieć, jak działają psychopaci. Oni mają takie rzeczy we krwi, stary.
Ale pliki masz, prawda?
No jasne. Chodźmy, są na moim laptopie, który zostawiłem w wozie. Który stoi po drugiej stronie magazynu z mnóstwem strażników. Ja pierdolę!
No to najbezpieczniej ci będzie w tym bagażniku.
Co? Nie, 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 nie ma mowy, królu złoty. Idę z tobą.
Zaraz wrócę, słowo harcerza.
Stary, nawet tam nie wejdziesz bez mojej karty. Hej!
Dzięki.
Hej! No nie, nie, nie rób tego, stary, no! Hej, stary, chcesz bardziej...
Obserwuj teren, jak będę w środku.
Jeśli ktoś się jeszcze pokaże, dam ci znać.
Nie, stary, żygam już tym kawałkiem. No to masz problem.
Poważnie, przycisz to! Nie ma mowy, niech się najpierw skończy.
Ach, to będzie długa noc.
Widzisz to?
Nie ruszaj się!
Co? To tyle, nie, nie rób!
Ej, mamy tutaj trupa! Facet pewnie wciąż tu się kręci.
Lepiej to sprawdzę.
W porządku, już czysto.
Bierz laptop młodego i lecimy.
Tyson, zabieram laptopa młodego. Hej! Po prostu nie martw się. Jestem bezpieczny. Gówno tu widać!
Jeśli ktoś tu jest, trzeba go znaleźć.
Sprawdź tam!
Szukaj dalej.
Gdzie on jest? Ty! Hej, hej, hej! Co jest, kurwa? Idę tam! Tędy!
Przysporzyć go!
Dorwać go!
Dorwać tego skurwysyna! Poszedł tędy!
Pomóżcie! Widzisz coś?
Nick, zauważyli mnie. Zabieraj młodego z bagażnika i chodź. Cholera, jest ich jeszcze więcej.
Cholera!
Zastrzelić go!
Zastrzelić go do chuja! Za tobie! Tutaj!
Ej, Nick! W samą porę.
Dobra, zwijamy się stąd.
Spoko.
Chwilę!
Czekaj, a gdzie dzieciak?
Nie mam bladego pojęcia. Chyba zwiał.
Gdzie mój laptop?
Przecież kazałem ci czekać w bagażniku.
Później pogadam, okej? Ruchy, ruchy, ruchy. Jazda, jazda! Omiń!
Ej, w lewo, w lewo, w lewo! Nie zatrzymujcie się! O, skręć w prawo! Trzymaj się rzeki i nie zwalniaj! Czy to cholerne rakiety? Co wy tam kurwa robiliście?
Tam masz może! Tyson, rozwal ich!
Nie mogę strzelać, jak tak skaczemy.
Zmieńmy się miejscami. Łap za kółko!
Okej, okej.
Tylko nie skręcaj, nie skręcaj!
Spoko, spoko.
Zatrzymaj się za rogiem i czekaj. Zasadzimy się na tych gości.
Teraz! Szabat!
Dobra, już jest tak! Trafiłeś!
Jest następny! Pora
Nie odpuszczaj!
O kurwa!
Wow!
Jasna cholera! Musimy stąd spierdalać.
To jest L A! Tu się nie jeździ metrem! Jeszcze jednego mamy na karku.
Wiem, wiem!
Poncho! Strzelaj to!
Cokolwiek!
Nie rób tego więcej.
Stoi.
Okej. To było zajebiste.
Powiecie mi, dlaczego cała armia pilnowała złomowiska?
Widziałeś prochy?
Jakie prochy?
W samochodach.
Trafił w dychę skubany.
Rozbierają kradzione auta, wkładają do środka prochy i składają z powrotem.
A potem dostarczają klientom. Kurde, to przecież oczywiste.
Całym interesem kieruje Kang. Pociągami zwożą kradzione wozy z całego kraju. Ludzie Kanga ładują prochy do gablot, a ludzie Dawesa prowadzą pociągi.
Ludzie Dawesa. No jasne.
Ta, rozładowują pociągi tuż koło warsztatu Kanga. To w sumie niedaleko. Chcecie to sprawdzić?
Chyba pora zamknąć panu Kangowi interes.
Pewnie, czemu nie. W końcu to taki spokojny dzień.
Dobra, centrum operacji jest tam.
Lepiej, żeby było tego warte.
Jeśli tylko zaboli Dawesa, na pewno warto.
Czyli kim w ogóle jest ten pan?
Trzęsie centrum L A, lubi wkładać ludzi do zgniatarek. Ma krwącą żonę i dobrze płaci.
Jeśli nie liczysz zgniatarki, to spoko ty.
Jest też głównym kontaktem Dawesa w L A. Bez niego Dawes zostanie sam jak palec. Widzicie? Tam się wyładowują. To ludzie Dawesa. Koreańczycy chyba się ich boją.
No to przywitajmy się.
I właśnie dzisiaj w nocy musiała się zacząć ta cała...
Hej! Trzymaj łapy tak, żebym nie widział!
Co się dzieje?
Stój! Mile!
Nick, osłaniam cię.
Do tyłu!
Jestem w ruchu. Wkraczam!
Dawid! Tu!
Jestem z tobą, Nick.
O, tam! Tam sobie! Tutaj! Ej, Nick! O co tu kurna chodzi? Tutaj
Widzę go!
Za kogo wy się kurwa macie?
Udało się, już po Kangu.
Pewnie jest tam coś, co warto ochlapać.
Chyba trafiliśmy na żyłę złota.
Ta koka jest warta z dziewięć przecinek dziewięć miliona dolarów.
E, jesteś jakimś Rainmanem od prochu?
Chodźcie, zostawmy to gliną.
Nie mogę pozwolić, żeby to wzięli.
No, no to co z tym zrobisz?
To Los Angeles. Mogę to wszystko rozładować w sześć dni. Co ja w ogóle mówię? Znam zawodowego koszykarza. Cztery dni.
Tyson, ja nie żartuję. Chodźmy.
Zabieram to stąd. Możesz mi pomóc, jeśli chcesz.
Ten twój gokarcik to najszybszy nie jest. Będziesz w Hollywood za jakiś tydzień.
No je!
Hej, daj to.
Przecież widzę.
Stary, co ty kurwa robisz?
Musicie mnie pchnąć, już będę wyjechał!
A może byś tak dał spokój i wysiadł?
Tyson do diabła!
Stańcie z tyłu i pchajcie!
No chodź!
Kurwa mać!
Ani słowa.